Zimno?
O Jezu!
Słyszysz zimno?
No.
Wow.
Trzeba kwiatka podlać, Piotr. Masakra.
Idziemy dalej. Arek już wziął kijek, to znaczy, że już jest przewodnik. Opcja przewodnik.
Hello.
Hello.
O Jezu.
Chodź
To nie wiem, czy to moja głowa, czy to drzewo.
Drzewo, zobaczcie, jak fajne.
O, jakie moro.
Jak moro. To jest baobab.
W lewo.
Prawo, w lewo, w lewo. A tutaj jest szlak.
Nie, Piotrek, tutaj.
Tu jest szlak.
Tak?
Tak, wszędzie ten. Fajne to drzewo, nie?
Ale fajnie oznaczony szlak.
Ale to chyba wykładali, wiesz?